Wszystko zaczęło się od słów, które rozeszły się po świecie szybciej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Nie padły one podczas wielkiej uroczystości, nie były ogłoszone z balkonów, ani zapisane złotymi literami w oficjalnych dokumentach. Były wypowiedziane spokojnie, niemal szeptem, lecz ich znaczenie było ogromne. Papież Leon XIV, obecny papież, zwrócił uwagę na coś, co przez wieki było znane, ale zapomniane, coś prostego, a jednocześnie potężnego. Mówił o chwili, która powtarza się każdego dnia w życiu każdego człowieka, a która niemal zawsze umyka naszej świadomości. Chwili przekroczenia progu własnego domu. Według papieża to właśnie ten moment jest duchową bramą. Kiedy wchodzisz do swojego domu, nie wchodzisz tylko w przestrzeń zbudowaną z cegieł, ścian i drzwi. Wchodzisz w miejsce, w którym gromadzą się emocje, myśli, lęki, nadzieje, rany i marzenia. To tam zostawiasz zmęczenie dnia, ciężar słów, które cię zraniły i troski, których nie potrafisz odłożyć. Papież mówił, że większość ludzi wraca do domu w pośpiechu, z głową pełną chaosu, nie zdając sobie sprawy, że właśnie wtedy ich dusza najbardziej potrzebuje ochrony. Leon XIV podkreślił, że dom nie jest tylko schronieniem dla ciała, ale miejscem, gdzie dusza albo się regeneruje, albo powoli słabnie. Wiele osób skarży się na niepokój bez powodu, na ciężki sen, na uczucie zmęczenia nawet po odpoczynku. Papież nie mówił o chorobach w sensie medycznym, lecz o ranach, które gromadzą się w sercu, o napięciach, które przenosimy ze świata zewnętrznego do przestrzeni, która powinna być święta. Według niego problem nie zaczyna się w nocy, lecz właśnie w chwili wejścia do domu. Zaskakujące było to, że papież nie wspominał jeszcze o żadnej konkretnej modlitwie. Nie zdradzał słów, nie ujawniał formuły. Mówił jedynie, że istnieje krótka modlitwa, zaledwie 3 minuty, którą należy odmówić zawsze po przekroczeniu progu. Nie wtedy, gdy już usiądziesz, nie przed snem, ale dokładnie w tym momencie, gdy wchodzisz do swojego domu. Według jego słów ta modlitwa działa jak pieczęć, jak duchowe zamknięcie drzwi przed tym, co nie pochodzi od Boga. Leon XIV zaznaczył, że ta modlitwa nie jest nowa, nie została przez niego stworzona. Była znana w tradycji Kościoła, przekazywana szeptem, praktykowana przez ludzi prostych, którzy doświadczali pokoju nawet w najtrudniejszych czasach.
Papież mówił, że wielu świętych znało jej moc, ale dziś prawie nikt jej nie praktykuje. A jednak to właśnie ona, odmawiana z wiarą, ma przygotować duszę na noc, w której Bóg działa w ciszy. Najbardziej poruszające było to, co powiedział na końcu tej części swojego przesłania. Stwierdził, że Bóg często uzdrawia człowieka wtedy, gdy ten śpi, ponieważ w nocy opadają maski, a serce staje się bardziej otwarte. Ale aby to uzdrowienie mogło się dokonać, dusza musi być wcześniej przygotowana. I właśnie dlatego ta trzyminutowa modlitwa przy wejściu do domu ma znaczenie, którego większość ludzi nie rozumie. Papież nie zdradził jeszcze, jakie są słowa tej modlitwy, ani jak dokładnie ją odmawiać. Powiedział tylko jedno. Kto zacznie praktykować to, o czym mówi, zrozumie, dlaczego noc może stać się momentem uzdrowienia, a dom miejscem prawdziwego pokoju. I dodał, że to, co zostanie ujawnione później, może zmienić codzienne życie tysięcy ludzi, jeśli tylko będą gotowi słuchać do końca. Zanim pójdziemy dalej, papież prosi o jedną prostą, ale bardzo ważną rzecz. Jeśli te słowa poruszają twoje serce, jeśli czujesz, że to przesłanie może przynieść pokój także innym, zatrzymaj się na chwilę i stań się częścią tej misji. Zasubskrybuj ten kanał, aby takie przesłania mogły docierać do coraz większej liczby osób, które potrzebują nadziei, uzdrowienia i duchowego światła. Udostępnij ten materiał komuś z rodziny lub przyjacielowi, bo być może właśnie teraz Bóg chce dotknąć także jego życia. Pozostań z nami do samego końca, bo papież Leon XIV zapowiedział, że na zakończenie tego przesłania przygotował szczególny dar. To błogosławieństwo i słowa, które są przeznaczone wyłącznie dla tych, którzy wytrwają do ostatniej chwili i otworzą swoje serce. Nie odchodź, bo to, co zostanie ujawnione na końcu, może stać się początkiem głębokiej przemiany w twoim życiu. Po tej krótkiej przerwie papież Leon XIV powrócił do swojego przesłania z jeszcze większą powagą. Jego głos był spokojny, ale niósł w sobie ciężar doświadczenia i duchowego autorytetu. Wyjaśnił, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie znaczenie mają pierwsze sekundy po wejściu do domu. To wtedy, według niego, dokonuje się coś w rodzaju duchowego przeniesienia. Wszystko, co zebrało się w ciągu dnia, napięcia, gniew, zazdrość, lęk, smutek, a nawet cudze spojrzenia i słowa, próbuje wejść razem z nami do przestrzeni, która powinna być miejscem pokoju.
Papież mówił, że wielu ludzi skarży się na koszmary senne, na uczucie ciężaru w klatce piersiowej, na bezsenność albo na sen, po którym budzą się jeszcze bardziej zmęczeni. Często szukają przyczyn w stresie, w pracy, w problemach zdrowotnych. Tymczasem, jak podkreślił Leon XIV, bardzo często źródło leży głębiej, w sferze duchowej. Dom, do którego wracamy bez modlitwy, bez chwili zatrzymania, staje się miejscem, gdzie chaos dnia po prostu zmienia adres. Papież przypomniał starą prawdę, o której dziś rzadko się mówi. Noc nie jest tylko czasem odpoczynku ciała, ale momentem, w którym dusza staje twarzą w twarz z tym, co zostało w niej nagromadzone. Jeśli serce jest pełne niepokoju, żalu i nieprzebaczenia, noc zamiast uzdrowienia przynosi jeszcze większe osłabienie. Dlatego, jak powiedział, tak wielu ludzi budzi się rano bez siły, bez radości, z poczuciem, że coś ich przygniata, choć nie potrafią tego nazwać. Leon XIV mówił także o tym, że próg domu od zawsze miał znaczenie symboliczne. W Biblii próg był miejscem ochrony, znakiem przymierza, granicą między tym, co zewnętrzne, a tym, co święte. Papież zaznaczył, że dzisiaj ludzie przekraczają ten próg automatycznie, z 930 telefonem w ręku, z myślami rozproszonymi, nie zdając sobie sprawy, że tracą szansę na coś bardzo ważnego. Według niego to właśnie w tej chwili Bóg czeka najbliżej, gotowy, by wejść razem z człowiekiem do jego codzienności. Papież przyznał, że kiedy rozmawiał z ludźmi z różnych stron świata, słyszał powtarzające się historie. Osoby, które zaczynały modlitwę dopiero w łóżku, mówiły, że nie potrafią się skupić. Myśli błądziły, ciało było niespokojne, a serce zamknięte. Natomiast ci, którzy nauczyli się zatrzymywać zaraz po wejściu do domu, doświadczali stopniowej zmiany. Nie od razu, nie spektakularnie, ale głęboko. Ich sen stawał się spokojniejszy, a poranki lżejsze. Leon XIV bardzo wyraźnie zaznaczył, że nie chodzi o magię ani o automatyczny rytuał. Chodzi o postawę serca, o świadome zaproszenie Boga do przestrzeni, w której żyjemy najbardziej intymnie. Modlitwa, o której mówił, nie ma być odmawiana w biegu ani bezmyślnie. Ma być chwilą prawdy, w której człowiek uznaje, że sam Nie jest w stanie unieść wszystkiego, co przyniósł ze sobą z zewnątrz. Pod koniec tej części papież znów powstrzymał się od ujawnienia konkretnych słów. Powiedział jedynie, że ta trzyminutowa modlitwa działa jak most między dniem a nocą. Jest jak spokojne przejście z hałasu świata do ciszy, w której Bóg może dotknąć ran, o których człowiek często nawet nie mówi na głos. Dodał, że zanim pozna się jej treść, trzeba zrozumieć, dlaczego właśnie ta chwila i to miejsce mają tak wielką moc. I właśnie dlatego, jak zapowiedział Leon XIV, kolejna część przesłania będzie jeszcze głębsza. Bo dopiero wtedy zacznie się odkrywanie tego, co naprawdę dzieje się z duszą, gdy noc zapada nad domem, który został powierzony Bogu. Po tej krótkiej przerwie papież Leon XIV powrócił do swojego przesłania z jeszcze większą powagą. Jego głos był spokojny, ale niósł w sobie ciężar doświadczenia i duchowego autorytetu. Wyjaśnił, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie znaczenie mają pierwsze sekundy po wejściu do domu. To wtedy, według niego, dokonuje się coś w rodzaju duchowego przeniesienia. Wszystko, co zebrało się w ciągu dnia, napięcia, gniew, zazdrość, lęk, smutek, a nawet cudze spojrzenia i słowa, próbuje wejść razem z nami do przestrzeni, która powinna być miejscem pokoju. Papież mówił, że wielu ludzi skarży się na koszmary senne, na uczucie ciężaru w klatce piersiowej, na bezsenność albo na sen, po którym budzą się jeszcze bardziej zmęczeni. Często szukają przyczyn w stresie, w pracy, w problemach zdrowotnych. Tymczasem, jak podkreślił Leon XIV, bardzo często źródło leży głębiej, w sferze duchowej. Dom, do którego wracamy bez modlitwy, bez chwili zatrzymania, staje się miejscem, gdzie chaos dnia po prostu zmienia adres. Papież przypomniał starą prawdę, o której dziś rzadko się mówi. Noc nie jest tylko czasem odpoczynku ciała, ale momentem, w którym dusza staje twarzą w twarz z tym, co zostało w niej nagromadzone. Jeśli serce jest pełne niepokoju, żalu i nieprzebaczenia, noc zamiast uzdrowienia przynosi jeszcze większe osłabienie. Dlatego, jak powiedział, tak wielu ludzi budzi się rano bez siły, bez radości, z poczuciem, że coś ich przygniata, choć nie potrafią tego nazwać. Leon XIV mówił także o tym, że próg domu od zawsze miał znaczenie symboliczne. W Biblii próg był miejscem ochrony, znakiem przymierza, granicą między tym, co zewnętrzne, a tym, co święte. Papież zaznaczył, że dzisiaj ludzie przekraczają ten próg automatycznie z telefonem w 1300 ręku, z myślami rozproszonymi, nie zdając sobie sprawy, że tracą szansę na coś bardzo ważnego. Według niego to właśnie w tej chwili Bóg czeka najbliżej, gotowy, by wejść razem z człowiekiem do jego codzienności. Papież przyznał, że kiedy rozmawiał z ludźmi z różnych stron świata, słyszał powtarzające się historie. Osoby, które zaczynały modlitwę dopiero w łóżku, mówiły, że nie potrafią się skupić. Myśli błądziły, ciało było niespokojne, a serce zamknięte. Natomiast ci, którzy nauczyli się zatrzymywać zaraz po wejściu do domu, doświadczali stopniowej zmiany. Nie od razu, nie spektakularnie, ale głęboko. Ich sen stawał się spokojniejszy, a poranki lżejsze. Leon XIV bardzo wyraźnie zaznaczył, że nie chodzi o magię ani o automatyczny rytuał. Chodzi o postawę serca, o świadome zaproszenie Boga do przestrzeni, w której żyjemy najbardziej intymnie. Modlitwa, o której mówił, nie ma być odmawiana w biegu ani bezmyślnie. Ma być chwilą prawdy, w której człowiek uznaje, że sam nie jest w stanie unieść wszystkiego, co przyniósł ze sobą z zewnątrz. Pod koniec tej części papież znów powstrzymał się od ujawnienia konkretnych słów. Powiedział jedynie, że ta trzyminutowa modlitwa działa jak most między dniem a nocą. Jest jak spokojne przejście z hałasu świata do ciszy, w której Bóg może dotknąć ran, o których człowiek często nawet nie mówi na głos. Dodał, że zanim pozna się jej treść, trzeba zrozumieć, dlaczego właśnie ta chwila i to miejsce mają tak wielką moc. I właśnie dlatego, jak zapowiedział Leon XIV, kolejna część przesłania będzie jeszcze głębsza, bo dopiero wtedy zacznie się odkrywanie tego, co naprawdę dzieje się z duszą, gdy noc zapada nad domem, który został powierzony Bogu. W trzeciej części swojego przesłania papież Leon XIV wszedł jeszcze głębiej w temat, dotykając rzeczy, o których rzadko mówi się głośno. Powiedział, że wiele osób nie rozumie, dlaczego mimo modlitwy, mimo chodzenia do kościoła, mimo dobrych intencji w ich życiu wciąż powtarzają się te same trudności. Ciągłe zmęczenie, napięcie w relacjach, brak pokoju, a czasem nawet niewytłumaczalne dolegliwości ciała. Według papieża problem nie zawsze polega na braku wiary, lecz na braku ochrony tego, co najbliższe i najbardziej codzienne. Leon XIV wyjaśnił, że dom jest jak naczynie. Przyjmuje wszystko, co do niego wnosimy. Jeśli wchodzimy z gniewem, lękiem, zazdrością, jeśli nosimy w sobie nieprzebaczenie lub poczucie krzywdy, to wszystko osiada w przestrzeni, w której później śpimy, jemy, rozmawiamy. Papież powiedział, że ludzie często nie zdają sobie sprawy, jak bardzo atmosfera domu wpływa na ich sen i na stan duszy. Noc nie zaczyna się w łóżku, noc zaczyna się w sercu. Papież mówił także o ciszy, której dziś tak bardzo się boimy. Po wejściu do domu wielu ludzi natychmiast włącza telewizor, radio, telefon. Uciekają od ciszy, bo cisza konfrontuje z tym, co zostało w środku. Leon XIV zaznaczył, że Bóg działa najczęściej nie w hałasie, ale właśnie w ciszy. I dlatego moment po przekroczeniu progu domu jest tak ważny. To chwila, w której można jeszcze zatrzymać to, co próbuje zdominować noc. W tej części papież poruszył również temat snu jako daru. Powiedział, że sen jest jednym z najbardziej pokornych aktów zaufania Bogu. Kiedy śpimy, tracimy kontrolę, nie planujemy, nie bronimy się, nie udajemy. I właśnie dlatego Bóg wybiera noc, by dotykać najgłębszych ran. Ale, jak podkreślił Leon XIV, Bóg nie wchodzi siłą, potrzebuje zaproszenia, a to zaproszenie zaczyna się wcześniej, zanim głowa dotknie poduszki. Papież przytoczył słowa starych mistrzów duchowych, którzy mówili, że dusza w nocy przetwarza to, czym była karmiona w ciągu dnia. Jeśli była karmiona strachem, noc przynosi niepokój. Jeśli była karmiona gniewem, noc przynosi ciężkie sny, ale jeśli była powierzona Bogu, noc staje się czasem odbudowy. Leon XIV zaznaczył, że ta krótka, trzyminutowa modlitwa nie jest dodatkiem, lecz kluczem, który zamyka dzień i otwiera noc w Bożej obecności. Wielu ludzi, jak mówił papież, prosi Boga o uzdrowienie, ale nie tworzy warunków, w których to uzdrowienie może się dokonać. Chcą cudu, ale nie chcą zmiany rytmu, nie chcą zatrzymania, nie chcą świadomego wejścia w ciszę. Tymczasem ta praktyka, o której mówił, jest prosta, dostępna dla każdego, a jednocześnie wymagająca wewnętrznej szczerości. 3 minuty, które mogą zdecydować o tym, jak przeżyjesz całą noc. Leon XIV podkreślił, że nie chodzi o słowa same w sobie, ale o to, co dzieje się w sercu, gdy te słowa są wypowiadane. Powiedział, że w tej modlitwie jest moment oddania, moment prośby i moment zaufania.
Ale nadal nie zdradził jej treści. Zaznaczył jedynie, że kto zacznie ją praktykować, zauważy zmiany najpierw bardzo subtelne, spokojniejszy oddech, lżejsze myśli, sen, który przestaje być walką. Na końcu tej części papież spojrzał w przyszłość i powiedział coś, co jeszcze bardziej wzmogło ciekawość słuchających. Stwierdził, że to, co dzieje się w nocy po tej modlitwie, nie zawsze jest widoczne od razu. Czasem uzdrowienie przychodzi powoli, warstwa po warstwie, ale zawsze zaczyna się w chwili, gdy człowiek świadomie oddaje swój dom Bogu. I dodał, że w kolejnej części wyjaśni, dlaczego ta modlitwa musi być odmawiana właśnie przy wejściu, a nie w żadnym innym momencie dnia. W czwartej części papież Leon XIV skierował uwagę słuchających na coś, co dla wielu może wydawać się zaskakujące, a nawet niewygodne. Powiedział, że człowiek często szuka Boga w miejscach odległych, w tysiące wyjątkowych chwilach, w wielkich wydarzeniach, a tymczasem pomija to, co najbardziej oczywiste i najbliższe. Dom, według papieża, jest pierwszym ołtarzem życia codziennego. To tam zapadają decyzje, tam rodzą się słowa, które budują albo niszczą, tam serce uczy się pokoju albo żyje w ciągłym napięciu. Leon XIV zaznaczył, że wejście do domu jest momentem przejścia nie tylko fizycznego, ale duchowego. Człowiek wraca z miejsc, gdzie musiał walczyć, udowadniać swoją wartość, znosić presję i oceny. Przynosi ze sobą ciężar spojrzeń, rozmów, konfliktów i cudzych emocji. Jeśli ten ciężar nie zostanie świadomie zatrzymany, wchodzi razem z nim do wnętrza domu i zaczyna wpływać na wszystkich domowników. Papież powiedział wprost, że wiele problemów rodzinnych nie zaczyna się przy stole ani w sypialni, ale właśnie na progu, w chwili, gdy nikt nie zatrzymał tego, co przyszło z zewnątrz. W tej części papież mówił także o odpowiedzialności duchowej, jaką każdy człowiek ma za przestrzeń, w której mieszka. Dom nie jest neutralny. Albo jest miejscem, w którym zaprasza się Boga, albo miejscem, w którym panuje duchowe rozproszenie. Leon XIV podkreślił, że nawet jeśli ktoś mieszka sam, jego dom nadal jest miejscem spotkania duszy z ciszą. A cisza, jeśli nie jest powierzona Bogu, potrafi stać się źródłem lęku zamiast pokoju.
Papież wspomniał o tym, że wiele osób modli się dopiero wtedy, gdy coś zaczyna się psuć. Gdy pojawia się choroba, bezsenność, napięcie, niepokój. Tymczasem, jak powiedział, Bóg zaprasza do prewencji duchowej, do codziennego, krótkiego aktu zawierzenia, który nie czeka na kryzys. Ta trzyminutowa modlitwa, o której wciąż mówił, jest właśnie takim aktem. Jest jak zamknięcie drzwi przed tym, co nie powinno wejść, zanim jeszcze zdąży się rozgościć. Leon XIV zwrócił uwagę na jeszcze jeden ważny aspekt. Powiedział, że noc jest czasem, w którym człowiek nie kontroluje swoich myśli ani emocji. To dlatego tak ważne jest, z czym zasypiamy. Jeśli zasypiamy z sercem pełnym chaosu, noc staje się przedłużeniem walki, ale jeśli serce zostało wcześniej uspokojone i oddane Bogu, noc może stać się przestrzenią odbudowy. Papież zaznaczył, że wielu ludzi nie doświadcza pokoju we śnie, bo nigdy nie nauczyli się świadomie oddawać Bogu swojego domu. W tej części papież podzielił się również obserwacją, że diabeł, jak to określił, nie zawsze atakuje wielkimi pokusami. Często wchodzi przez zmęczenie, przez brak uwagi, przez pośpiech. Człowiek wraca do domu wyczerpany i myśli, że nie ma już siły na modlitwę. Właśnie wtedy, jak powiedział Leon XIV, ta krótka modlitwa ma największą moc. Nie dlatego, że jest długa czy skomplikowana, ale dlatego, że jest aktem zaufania w momencie słabości. Papież nadal nie ujawniał słów modlitwy. Powtarzał jednak, że jej struktura jest bardzo prosta i że każdy, niezależnie od wieku czy wykształcenia, jest w stanie ją odmawiać. Podkreślił, że nie wymaga ona specjalnego miejsca, świec ani długich przygotowań. Wymaga tylko jednego: zatrzymania się na progu i świadomego zaproszenia Boga do wnętrza swojego życia. Na zakończenie tej części Leon XIV powiedział coś, co jeszcze bardziej wzmocniło napięcie. Stwierdził, że wielu ludzi już teraz, nieświadomie, doświadcza skutków braku tej praktyki. I dodał, że gdy zostanie w końcu ujawnione, jak dokładnie wygląda ta trzyminutowa modlitwa i dlaczego Bóg działa szczególnie wtedy, gdy człowiek śpi, wiele osób zrozumie, co przez lata odbierało im pokój. Ale to, jak zaznaczył papież, zostanie wyjaśnione dopiero na samym końcu. W piątej, ostatniej części papież Leon XIV w końcu przeszedł do tego, na co wszyscy czekali. Jego ton był jeszcze spokojniejszy, jakby chciał, aby każde słowo zapadło głęboko w serce. Powiedział, że przez wszystkie wcześniejsze części prowadził słuchających stopniowo, ponieważ prawdziwa moc tej modlitwy nie tkwi tylko w słowach, ale w zrozumieniu chwili, w której są wypowiadane. Bez tego zrozumienia nawet najpiękniejsze słowa mogą pozostać jedynie dźwiękiem. Leon XIV przypomniał, że kiedy człowiek przekracza próg domu, symbolicznie kończy jeden etap dnia i zaczyna drugi. To moment graniczny, w którym dusza jest jeszcze otwarta, jeszcze w drodze, jeszcze nie zamknięta w zmęczeniu nocy. Papież powiedział, że właśnie wtedy Bóg jest szczególnie blisko, gotów przyjąć to, czego człowiek nie chce zabierać ze sobą dalej. Lęki, bóle, choroby serca i ciała, napięcia, których nie da się rozwiązać własnymi siłami. Dopiero teraz papież wyjaśnił, dlaczego mówił o uzdrowieniu podczas snu. Według niego noc jest czasem, w którym człowiek przestaje walczyć. Ciało odpoczywa, umysł milknie, a dusza staje się bardziej podatna na działanie łaski. Ale Bóg działa tam, gdzie został zaproszony. Jeśli dom został oddany Bogu przy wejściu, noc staje się jak cicha sala, w której On może dotykać ran bez hałasu i strachu. I wtedy Leon XIV w końcu ujawnił treść trzyminutowej modlitwy. Powiedział, że należy ją odmawiać zaraz po wejściu do domu. Najlepiej stojąc na chwilę w ciszy, zanim zdejmie się płaszcz czy odłoży torbę. Modlitwa brzmi prosto, ale niesie głęboką treść. Boże, Ojcze mój, oddaję Ci ten dom i wszystko, co dziś przynoszę w sercu. Zostawiam u Twoich stóp każdy lęk, każdy ból, każdą troskę i każdą chorobę. Oczyść tę przestrzeń swoją obecnością, napełnij ją pokojem i światłem. Strzeż mnie tej nocy, uzdrawiaj mnie, gdy będę spać i odnów moją duszę według Twojej woli. Amen. Papież zaznaczył, że te słowa nie są zaklęciem. Mają sens tylko wtedy, gdy są wypowiedziane świadomie i z zaufaniem. 3 minuty wystarczą, jeśli serce jest szczere. Nie trzeba nic dodawać ani zmieniać. Ważne jest, by robić to codziennie bez pośpiechu, nawet wtedy, a może zwłaszcza wtedy, gdy jest się bardzo zmęczonym. Na sam koniec Leon XIV przekazał obiecany dar dla tych, którzy wytrwali do końca. Powiedział, że wszystkim, którzy zaczną praktykować tę modlitwę z wiarą, udziela swojego pasterskiego błogosławieństwa. I dodał słowa, które poruszyły Wielu, że Bóg widzi ciche modlitwy odmawiane na progu domu, widzi łzy, których nikt inny nie zauważa i działa nawet wtedy, gdy człowiek śpi i nie rozumie, co się z nim dzieje. Papież zakończył przesłanie zapewnieniem, że prawdziwy pokój zaczyna się nie od zmiany świata, ale od oddania Bogu własnego domu i własnej nocy. A ci, którzy to zrozumieją i wprowadzą w życie, z czasem sami staną się świadkami uzdrowienia, które przychodzi cicho, lecz zostaje na długo. Dla ciebie, który dotarłeś aż do końca i otworzyłeś swoje serce, papież Leon XIV kieruje teraz szczególne błogosławieństwo. To nie są zwykłe słowa, ale modlitwa wypowiedziana z troską pasterza o twoje życie, twój dom i twoją noc. Niech Bóg Wszechmogący napełni twój dom swoim pokojem. Niech każda troska, którą nosisz w sercu, zostanie dotknięta Jego łaską. Niech twoje noce staną się czasem odpoczynku, uzdrowienia i odnowy, a twoje dni niech będą prowadzone światłem i mądrością z wysoka. Niech Pan strzeże ciebie i twoich bliskich. Niech oddali wszystko, co przynosi lęk i niepokój, i niech wypełni twoje życie cichą, ale trwałą nadzieją. Papież Leon XIV udziela ci swojego pasterskiego błogosławieństwa, abyś nigdy nie zapomniał, że Bóg jest blisko, zwłaszcza wtedy, gdy jesteś zmęczony, gdy śpisz i gdy oddajesz Mu w ciszy swój dom i swoje serce. Niech to błogosławieństwo towarzyszy ci od dziś, w każdej chwili twojego życia. Amen.